Najpierw COVID-19, potem agresja Rosji na Ukrainę i wciąż niepewne czasy, które nie wpływają dobrze na życie europejskich społeczeństw.
W efekcie wielu rodzinom trudno jest wiązać koniec z końcem. Odeta Węckawičienė
i Małgorzata Kozicz, witamy serdecznie. Dzisiaj w Tyglu porozmawiamy o ubóstwie.
Na jego granicy znajduje się niemal co piąty mieszkaniec Litwy.
Ubóstwo ma różne oblicza i wiele wymiarów: ekonomiczny, społeczny i psychologiczny. Najczęściej definicja jest prosta. To sytuacja, w której jedna osoba lub cała rodzina nie ma wystarczających środków, by zapewnić sobie jedzenie, mieszkanie, odzież czy dostęp do lekarza.
Mówiąc o roku 2023, to ten wskaźnik absolutnego ubóstwa był 354 euro dla jednej osoby, dla osoby samotnej, czyli średnio można mówić 11 euro dziennie. Mieliśmy w kraju około 7% takich ludzi, to jest ponad 180 tysięcy.
Nawet w Europie wciąż są ludzie, którzy każdego dnia stają przed dylematem: zapłacić za czynsz czy za jedzenie, kupić leki czy przybory szkolne dla dzieci. Jednym z powodów takiej sytuacji jest inflacja.
Jest niekontrolowany wzrost cen na artykuły spożywcze, czyli koszt tego koszyka wzrasta w sposób niekontrolowany. Na przykład w Polsce jest bardziej kontrolowany. Tutaj powiedziałbym, jaki tak dobry przykład, czy idealny, to nie powiem, ale faktycznie również takie rozwiązania są w wielu krajach, żeby człowiek nie musiał, ten minimalny, który korzysta z tej minimalnej zapomogi, żeby jego konsumpcja była bezpieczna już wchodząc do supermarketu. Cena leków również u nas niepodstawnie cena leków jest zawyższona i również ten system kompensacji za leki jest nie zawsze odpowiedzialny.
Czasem jednak ubóstwo dotyka ludzi, którzy nigdy nie przypuszczaliby, że taki los może ich spotkać. Cieszyli się szacunkiem, mieli dobrą pracę. Jednym słowem, stabilność. Przerwaną przez nieszczęśliwy wypadek, chorobę, niepełnosprawność, uzależnienie lub nagłą utratę pracy.
Jeżeli człowiek poukładany spotyka się właśnie z taką sytuacją, że traci majątek i spada do tego poziomu ubóstwa, to po prostu bardzo często na Litwie popełnia samobójstwo. Dlatego u nas taka wysoka jest statystyka samobójstw, bo co mówi faktycznie o niskiej stabilności psychicznej wielu obywateli Litwy, również tych Poukładanych. No i to jest od wielu czasu się nie zmienia. Najpierw psycholodzy myśleli, że to jest taki syndrom okupacji sowieckiej, że to taki, po prostu takie nieprzystosowanie, taki jako bunt. A teraz już 30 lat żyjemy w wolnym kraju, no i ciągle te statystyki są znacznie wyższe, niżeli statystyki europejskie, faktycznie statystyki światowe.
Osoby żyjące w ubóstwie często czują się izolowane, tracą wiarę w możliwość zmiany swojego losu, popadają w depresję, sięgają po środki ostateczne, by przetrwać, nawet gdy oznacza to przestępstwo.
Czas na rozmowę o tym poważnym problemie. Razem z nami jest dzisiaj Agata Subotowicz, analityczka do spraw polityki socjalnej w Narodowej Sieci do Walki z Ubóstwem. Witamy serdecznie.
Dzień dobry. Wiadomo, że ubóstwo wielu osobom odbiera nadzieję na lepsze życie. Czy taką wiarę w lepsze jutro da się przywrócić?
Właśnie amerykańskie badania pokazują, że jeśli już człowieka dotknęło ubóstwo i on przez dłuższy czas boryka się z tym problemem, pół roku i więcej doświadcza tego ubóstwa, już coś zmienia się w jego myśleniu, już coś zmienia się neurologicznie w samym mózgu, że człowiek nie widzi jakby wyjścia z tej sytuacji. I już on sam nie wierzy, że z tego można wyjść. I też, czy można powrócić jakby tą nadzieję, to tak, ale trzeba bardzo dużo pracować z tym człowiekiem, którego już dotknęło ubóstwo, z nim, z jego rodziną. Potrzebna jest pomoc i psychologiczna, i pomoc emocjonalna, i finansowa.
Kiedy myślimy o ubóstwie, to przede wszystkim chyba myślimy o braku pieniędzy, ale ubóstwo to nie tylko kwestie materialne.
Wtedy, kiedy na przykład rodzina nie ma dostępu do usług publicznych, kiedy na przykład dzieci nie otrzymują dobrej edukacji, bo mają jakieś różne bariery, aby otrzymać tę edukację. Tak samo ubóstwo może być cyfrowe, kiedy rodzina nie ma komputerów, nie ma internetu i tak samo z powodu tego też doświadcza takiego wykluczenia społecznego. I tak samo na przykład kiedy mówimy o różnych grupach etnicznych, na przykład o Polakach na Litwie. Część Polaków na Litwie ma bariery językowe. Z tego powodu na przykład trudniej jest dla Polaków znaleźć jakąś pracę, czy też otrzymać lepsze wykształcenie z powodu tych barierów. Tak samo barierów językowych, barierów społecznych. Na przykład Polacy mogą czuć się wykluczeni.
Czyli jeżeli ktoś mieszka na wsi, poza miastem, ma duże odległości, dostęp do miasta i jego usług lub nie zna dobrze języka państwowego lub przyjechał na Litwę, nie jest nawet mniejszością narodową, to jest bardziej narażony na ubóstwo.
Tak, tak jest. Dane państwowe pokazują, że ubóstwo na wsi jest większe niż ubóstwo w miastach. Na przykład na wsi poziom ubóstwa sięga 26%, kiedy w miastach 18%. I widzimy, że Tak,
Co czwarty właściwie człowiek, tak?
Dokładnie.
Tak. Najmniejsze ubóstwo jest w tych największych miastach, takich jak Wilno, Kowno, Klajpeda, bo to też są wielkie miasta. Tutaj jest dobry dostęp do usług publicznych, do opieki zdrowotnej, do edukacji. Tymczasem na wsi panuje większe bezrobocie. Tak samo jest ważne to, że na wsiach częściej mieszkają osoby starsze, emeryci, otrzymują niskie emerytury, niskie zasiłki społeczne. Ich tam bardziej dotyka ubóstwo. Tak samo na wsiach więcej widzimy wielodzietnych rodzin, których żywiciele chociaż i pracują, ale ich wypłaty są mniejsze niż wypłaty w większych miastach. Tutaj chyba trzeba też zrozumieć, że ubóstwo może dotknąć każdego w różnych momentach, etapach życia. Na przykład, kiedy jesteśmy dziećmi, nie jesteśmy odpowiedzialni za swoją sytuację finansową i dlatego dzieci też dotyka ubóstwa. Na Litwie 17% dzieci mieszka poniżej poziomu ubóstwa. Później, kiedy już zakładamy rodzinę, bierzemy kredyt, to spłacenie tego kredytu może być przyczyną ubóstwa. Widzieliśmy ostatnio w czasie ostatnich kryzysów, że ludziom bardzo wzrosły opłaty za kredyt.
Tak.
Wzrósł ten Euribor, ludziom było coraz trudniej wypłacić te kredyty i z powodu tego naprawdę niemało ludzi i straciło i mieszkanie, ich sytuacja finansowa się pogorszyła. Mogą pojawić się różne problemy zdrowotne. No i wtedy też człowiek może stracić pracę, albo pracować robi się trudniej.
Dokładnie. Wiadomo, że w tych przypadkach, kiedy są osoby starsze, osoby, nie wiem, niepełnosprawne, które mają duże problemy tam zdrowotne, no to bardzo duża rola w tej pomocy zostaje państwu. Ale jak sam człowiek mógłby temu zapobiec? Czy nie jest tak, że kiedy my zarabiamy dobrze, jesteśmy zdrowi, my nie myślimy o tym, że to może nas dotknąć, że nie przygotowujemy sobie tej poduszki finansowej na taki wypadek?
Bardzo często ludzie, którzy doświadczają ubóstwa, spotykają się właśnie z taką krytyką, że osoby naokoło, społeczeństwo myśli, że człowiek sam winny, że człowiek sam winny, bo nie miał tej poduszki finansowej. Jeśli na przykład też człowiek jest zdrowy, ale nie pracuje, ale nie może znaleźć pracy, bo na przykład na wsiach jest mniej tych pracy, jest trudniej znaleźć pracę.
Tak.
Jeśli człowiek nie pracuje, to często też społeczeństwo tak mówi, aj, bo leni się, bo nie chce pracować, bo sam jest winny, każdy sam jest odpowiedzialny za swoją sytuację. Tak, w takich wypadkach bywa, że człowiek naprawdę sam wybiera taką drogę i tak dalej, ale my widzimy, że częściej to jest taki Że bardzo trudno, bo na przykład człowiek wczas nie otrzymał odpowiedniej edukacji. Pytanie, czy tutaj winny sam człowiek, czy winny sam system, że tak się stało jakby.
Mhm.
I też widzimy bardzo wielką niesprawiedliwość w naszym systemie podatkowym. Na przykład Litwa na opiekę społeczną przeznacza o 1/3 mniej niż inne państwa europejskie.
O 1/3.
I bardzo łatwo oczywiście byłoby powiedzieć, że musimy przeznaczyć więcej, ale widzimy, że nasz system podatkowy jest niewystarczająco sprawiedliwy, że zbieramy zbyt mało dochodów do budżetu i nie mamy wtedy pieniędzy, aby przeznaczyć więcej. A jak przeznaczamy o tyle mniej niż inne państwa, dlatego mamy i niskie świadczenia socjalne, mamy dlatego i mniejszy dostęp do usług publicznych i tak dalej. To te korzenie tych problemów są bardzo głębokie. Od tego czasu, kiedy Litwa wstąpiła do Unii Europejskiej, już od tego czasu ubóstwo i nierówności dochodowe na Litwie były jedne z największych w Unii Europejskiej. I wtedy nikt nie zwracał na to uwagi, nikt nic nie robił, bo wszyscy ekonomiści twierdzili, że jak wzrośnie nasza gospodarka, wtedy automatycznie ubóstwo i nierówności dochodowe zmaleją. Teraz widzimy, że nasza gospodarka naprawdę wyrosła, mamy bardzo mocną ekonomikę, jednak widzimy, że ubóstwo i nierówności dochodowe nadal nie zmalały. Nadal mamy jeden z największych wskaźników ubóstwa w Unii Europejskiej i teraz widzimy, że po prostu wzrastająca gospodarka tego nie naprawi.
Mhm.
Potrzebne są poważniejsze rozwiązania, takie jak reforma systemu podatkowego, tak samo zwiększenie zasiłków, świadczeń socjalnych i tak samo wzmacnianie usług publicznych. Tak samo chyba bardzo ważne zmienić same myślenie o ubóstwie. Też kiedy gadamy o podatkach, to ludzie często nie chcą płacić, bo często mówią, że nic od tego nie otrzymują i tak pracują, pół wypłaty wychodzi na podatki i nic z tego.
Mhm.
Ale tak naprawdę z tych podatków mamy bezpłatną naukę, mamy opiekę zdrowotną, mamy to takie bezpieczeństwo w kraju. Kiedy też mówimy o zmniejszeniu ubóstwa, dużą rolę grają organizacje pozarządowe, charytatywne, tak samo ostatnio media. Widzimy taką dużą stygmatyzację i marginalizację tych osób, którzy mieszkają w ubóstwie. A to też to ich może ranić, to też przyczynia się do tego, że później te ludzie tracą motywację, aby zgłaszać się o zasiłki, aby otrzymać jakąś pomoc, aby ludzie tracą motywację, aby jakoś zmienić swoje życie. Myślą, że już nigdy nie znajdą tą pracę. Ludzie są wykluczane społecznie.
Mhm.
Kiedy borykają się z jakąś problemem finansowym, już mogą sobie pozwolić mniej, a jeszcze są wykluczane społecznie.
spotykają się z tą taką dyskryminacją, to też może tak załamać tych ludzi i przyczynić się do tego, że to ubóstwo tylko będzie wzrastać. Też często słyszymy, że takie sytuacje bywają w szkołach, kiedy dziecko przychodzi w, nie wiem, brudnych ubraniach, albo nawet może nie tak kategorycznie, ale przychodzi, nie wiem, w tym samym ubraniu często, to z niego się śmieją, jego spotyka się z taką stygmatyzacją, dyskryminacją i też to dziecko później traci jakąś nadzieję na lepsze życie w przyszłości.
W swojej pracy miałaś jakieś osobiste doświadczenie? Nie wiem, spotkałaś się z jakąś rodziną, której historia cię osobiście dotknęła? Może pozytywnie? <laughs>
Ostatnio jedna z historii, która najbardziej mnie poruszyła, to poznałam takiego ojca, który wychowuje 7 dzieci.
Sam.
Sam, tak. Mieszkają na wsi, domek taki drewniany. Warunki życia dla dzieci tam są naprawdę i niebezpieczne, i naprawdę usłyszałam wiele bolesnych historii od niego, jak dzieci, jak tam coś łamało się w tym domu, jak dom przecieka, jak jakieś mocniejsze wiatry, tam coś łamie się, dlatego też dzieci zostają zranione i tak dalej. Ale najbardziej, co mnie poruszyło w tej historii, że siedmioro dzieci, wszyscy chodzą do szkoły i są tylko 2 komputery. I od czasu pandemii chyba wszyscy to zauważyli, że wszystko ostatnio bardzo digitalizuje się, coraz więcej komputer i telefon już stał się taką codzienną potrzebą, taką obowiązkową potrzebą. I bardzo to widzimy w szkołach. Teraz prawie wszystkie prace domowe są zadawane i w komputerach, teraz trzeba już umieć robić te wszystkie prezentacje i tak dalej. I ojciec opowiadał, jak siedmioro dzieci mają 2 komputery. I on opowiadał, jak dzieci muszą zmieniać się, aby każdy mógłby odrobić swoją pracę domową. Na przykład jedno dziecko odrabia pracę domową do 10 wieczora, drugie dziecko od 10 do północy, trzecie dziecko od północy do drugiej godziny. I jeszcze bywa nawet, że od drugiej godziny do czwartej godziny. I wtedy ta sytuacja była mnie bardzo trudno o takim słyszeć, bo jednak później dziecko idzie z rana do szkoły na 8 godzinę. Jeszcze oni mieszkają na wsi, to muszą już o 6 wstawać, żeby zdążyć na autobus, który dowiózłby do szkoły. Dziecko spało tylko 2-3 godziny z powodu tego, że robiło pracę domową w nocy, bo nie mają komputerów. Oczywiście takim dzieciom jest trudniej wtedy się uczyć. Wtedy otrzymują gorsze oceny i wtedy też otrzyma gorsza edukację. I wtedy trudniej jest postąpić do uniwersytetu i trudniej jest jakoś zmienić swoje życie.
Zamknięte koło się robi.
Takie zamknięte koło, tak, że doświadczyłaś ubóstwa w dzieciństwie, no i wtedy z powodu tego całego systemu wielka szansa, że doświadczysz jego później też.
Obserwowanie, dotykanie wręcz takiej historii z bliska na pewno też jest obciążeniem dla ciebie, też osobiście. Co ciebie motywuje do dalszej pracy, do dalszego działania w tym obszarze?
I wtedy, kiedy słyszymy takie problemy, to oczywiście kontaktujemy się z naszymi organizacjami, takimi jak Caritas, Czerwony Krzyż i tak dalej. Bardzo dużo łączymy takich organizacji. Ludzie otrzymują pomoc psychologiczną, pomoc emocjonalną od tych organizacji. Później my słyszymy te pozytywne historie, widzimy, jak życie ludzi zmieniło się. I wtedy po takich historiach naprawdę motywacja wzrasta i też na przykład bardzo często ludzie, którzy doświadczyli takiej pomocy, którzy zmienili swoje życie, oni chcą pomoc dla innych. I też później ludzie idą na wolontariat do tych organizacji, gdzie otrzymali pomoc, to też widzimy, jak ich życie się zmienia i nas to bardzo motywuje. I tak samo mnie chyba motywuje jeszcze ten ogrom pracy, który trzeba zrobić, żeby zmniejszyć to ubóstwo. Bo widzę, że jeszcze dużo trzeba zrobić, widzę, że mogę dużo zrobić i to tak motywuje.
No cóż, Agato, dziękujemy ci bardzo za tę rozmowę. Każdy chyba powinien mieć tyle wrażliwości, co ty i może wtedy te zmiany będą szybciej następowały. Dziękujemy ci za rozmowę.
Tego życzymy.
Dziękuję.
Dziękujemy. A my przenosimy się do naszej mini pracowni, gdzie czeka na Państwa już Basia Baranowska, która udowodni, jak niewiele trzeba, żeby stare ubrania zamienić w nowy element garderoby.
W pracowni jest już ze mną Basia Baranowska. Mamy też stary dziecięcy sweterek. Jeżeli mi udowodnisz, że z tego można zrobić coś jeszcze, to i tak ci nie uwierzę.
Zobacz, już udowadniam. Wykonałam takie rękawiczki.
Z takiego swetra.
Właśnie tak, z takiego swetra. I dzisiaj z tobą wykonamy identyczne.
No dobra. Dobrze, to w takim razie przystąpmy do pracy, co będzie nam potrzebne.
Właśnie jakiś stary sweter, nożyce, szpilki i tutaj mam taki wykrój na rękawice. Ja go też właśnie wykonałam tak bardzo zwyczajnym sposobem. Prosto położyłam dłoń na tkaninę, obrysowałam i wycięłam.
Mhm. Czyli mamy taki szablon, z którego będziemy z kolei też wycinać, jak rozumiem, kawałki.
Tak. Tak, więc poproszę, abyś ty mi w tym pomogła.
Dobra, czyli igiełki poprzypinałam i myślę, że bardzo precyzyjnie, tak, jestem z siebie zadowolona.
Bardzo precyzyjnie.
To może, Basiu, ty wytnij.
Dobra.
Już mamy wycięte.
Tak, już mamy wycięte. Następnym krokiem będzie po prostu tak, odpinamy te wszystkie szpilki i ja zszyję te dwie warstwy.
Idzie zima, więc jak znalazł będą takie rękawiczki.
Bardzo potrzebny atrybut w naszej garderobie.
Pierwsza rękawiczka jest już gotowa.
Tak.
Zszyta i po prostu wywrócona na właściwą stronę. Pięknie. Ja tymczasem już wycięłam, odrysowałam i wycięłam drugą rękawiczkę.
Bardzo jesteś szybka.
I zostaje nam zszyć tę drugą też. I mamy komplet. No cóż, muszę przyznać, że rzeczywiście da się to zrobić i to nawet tak już ci wierzę, nawet dosyć proste.
Udowodniłam, tak?
No i teraz tylko sprawdzamy, czy pasują. Świetnie, idealnie, jak ulał. Jestem już gotowa na chłodniejszy sezon. Ty też, Basiu?
Ja też.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Uzbrojone w nową wiedzę kończymy odcinek, ale już dziś zapraszamy Państwa na kolejny tygiel.
Widzimy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia!
Pa!